Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, a to jest kolejny odcinek serii M P W, a następnie możecie zostawić łapkę w górę oraz subika oraz podpisać filmy. Eee, zachęcam, bo to mnie rozwija, więc tak, jak widzicie, widzowie, jedziemy wypożyczoną ładowarką od sąsiada. Eee, też spłaciliśmy dwieście koła kredytu, już jest wiosna. Eee, nam zostało jeszcze sto pięćdziesiąt osiem koła. Trochę zarobiliśmy w te, w te, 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 ten zimowy odci-, w, w zimę, więc trochę pieniążków mamy, ale są plany. Są plany, żeby coś kupić fajnego, nowego, może ładowarka, może coś innego, zobaczymy. E, tu Ursus stoi, widzowie, bo będziemy dzisiaj robić akcję obornik i zobaczymy, może się uda jeszcze orkę zrobić. Też bardzo bym chciał ładowarkę mieć na swoim gospie, wam nie powiem, nie będę ukrywał, ale jakąś starą. Też pracownika nie ma, nie wiem, przeciąga, więc widzowie, mówię na początku odcinka, jeż-, jeżeli ktoś jest chętny, ma dużo czasu, żeby pomóc mi w nagrywkach, jako pomoc, e, pracownik, to piszcie do mnie na priv, na Discordzie. Link w opisie, jak zwykle. Wejdźcie sobie na grupę, potem mnie znajdziecie tam jako właściciel teamu naszego i napiszcie do mnie, jeżeli ktoś chętny, żeby z nami nagrywać. Na razie ze mną, tak na test, jako pracownik, bo ten pracownik jakoś się nie zgłasza, więc nie będziemy czekać. A nie będę ukrywał, bo mi się był, by przydał tutaj jakiś pracownik. Jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam, naprawdę. Dobra, ładujemy sobie. Dzisiaj taka spokojna akcja. Akcja oborniki. Dobra. Opa, jeszcze pewnie jedna łyżka. Też młody miał być, ale młody tam, wiecie, kończy szkołę jeszcze, bo mu ostatni rok został rolniczej. Będzie miał więcej wolnego czasu, więc będzie się pojawiał częściej. Dlatego jeżeli naprawdę ktoś chętny, ma dużo czasu, lubi grać realnie, nie wygłupiać się, więc no, zapraszam naprawdę. Dobra, chyba to ostatnia łyżka. Więcej nie wejdzie, dobra. Łe, nie ten przycisk. Co wie? Znaczy nie ten, no, nie w tą stronę joystick. Dobra. Dobra, elegancko, gasimy, opór tak samo. Wsiadamy do Ursusika. Ustawimy sobie, bo nie wiem, czy ustawiam, no właśnie. Jedziemy po kukurydzy. Rozrzucać, więc no. Opór sobie włączymy.
Bo trzeba. Też nie było dwa dni odcinka, więc no. A, obciążnik zapomniałem. Wejdziemy najpierw sobie tutaj na Teo. Tu wjedziemy sobie. I rozrzucamy. No. Wam powiem, że szybka sprawa to pójdzie. O, trochę przód podnosi, wam powiem. Dwójka drogowa i jazda. Dobrze. Też będę chciał w polach pokupować po żniwach tych, co będę, żeby powiększyć. Ale zobaczymy. Beczki też nie mamy do gnojówki. Więc no. Też na testy tutaj będę coś sadził. Pamiętacie, jak mieliśmy na początku M P W? Pewnie starzy widzowie, bo to dawno było naprawdę, półtora roku temu, rok temu. Nie rok temu, to seria ma rok. Jak e, mieliśmy ziemniaki. No nie opłacało się na mniejszą skalę. No może, a teraz pójdziemy może w buraki, może zobaczymy kampanię buraczaną. Chcę tutaj buraki zasiać. Tutaj i tam po kukurydzy po prostu buraki posiać, orkę zrobić i zobaczyć, co z tego będzie. Właśnie tu z sąsiadem gadam o tym polu i jesteśmy dogadani prawie i może kupimy te pole tutaj po lewo. Więc fajny kawałek będzie. Tutaj. Może poza odcinkiem się uda, więc jak się uda, to od razu je połączę i wam powiem po prostu w następnym odcinku, że się udało. Bo mamy już tam papiery na stole. Mamy też hajs, więc chcę go wykorzystać w stu procentach. Więc wiem, nie powinienem rozrzucać obornika, no ale chcę już tu zacząć orkę, nie? Wiecie, widzowie, jak to jest. Jak już jest połowa zorana, to potem łąkę się przeora i będzie gitara. E, dobra, coś mogę jeszcze powiedzieć? No, no nie wiem, no. Naprawdę, jak ktoś chętny, to proszę pisać. O, dobra, tu mam e, poplon zasiany sąsiad, więc elegancko. No i w drugą stronę.
Rozrzuciłem sobie tu. Kurde, te fajne pola tutaj są. Trzeba się rozwijać. A wiecie, jak tu posieję buraki na całym po powierzchni, ta, całym takim jednym polu, to duży test będzie, nie? No zobaczę, czy jeszcze buraki, czy może coś innego zasieję, ale prędzej buraki na tym tutaj, przed tym i tutaj. To chyba, że uda się jeszcze dogadać, widzowie. Wam pokażę. Czekajcie. To powiedzmy zadać. Jak się uda dogadać, to może te pole połączymy jeszcze z tym, bo to jest tego jednego sąsiada, tego samego. I jakby to się udało połączyć z tym, to by było tu buraki by były, tu buraki. Co wie, co wy na to? Chyba że coś innego tu zasiejemy. Ale co możemy siać właśnie? Możemy ziemniaki, buraki możemy siać. Soję też możemy. Kukurydzę na ziarno. Też dobry pomysł. Chyba że ziarnówkę tu walniemy kukurydzę, widzowie, możecie pisać, podpowiadać mi. Po co możemy siać? No, sorgo. Buraki, ostatni se ten. Soja. Kukurydza na ziarno, owies. Jakby mi się udało jeszcze te pole kupić, pogadam z sąsiadem, to byśmy te połączyli poza odcinkiem, połączył. I tu tutaj byśmy zasiali na takim kawałku buraki. Takim. Na testa. A tutaj byśmy kuku walnęli. Albo soję. Na takim dużym. Dobra. Albo też buraki i ten. Taka duża kampanię byśmy zrobili. Możecie pisać, co uważacie o tym pomyśle. A tym bardziej, że następny odcinek będzie fajny, bo coś przyjeżdża. Dwa nowe nabytki. Fajne. O, właśnie, yy, ostatnio wichura była w marcu i nam belki dwie wywijało do sąsiada. Widzicie, stół porozwalany. No ale to poukładam poza odcinkiem. Którą mam minutę. Dobra, rzucimy do końca. Zaoramy te małe pole. Obornika wywiozę poza odcinkiem na pole. Też przyczepę musimy dokupić na żniwa. Bo mamy jedną. To naprawdę jest jedno, to licho. Dobra. Pyk. Cofamy. O kurde. E, właśnie muszę się jeszcze nauczyć, kurde, tego sterowania. O.
Dobrze i do przodu. Tam chyba full obornika nie będziemy ładować. Trzy łyżki, tylko jedna. Jeszcze jedna. Powinno starczyć. Podpinamy Johnny'ego pod pług. Zaczniemy orać te małe pole. I pozagadam sobie pod sąsiadem. Może w jakieś raty czy coś. Jedno pole się uda, jedno na własność. Drugo też na własność, ale na raty. Dobra. Tak, zostawiamy. Wywieziemy jeszcze to. Dobra. Dobra, dawaj. Ursus dymi, Ursus czadzi, Ursus nigdy mnie nie zdradzi, jak to mówi. Jo kur... Obciążnik. Potrzebny obciążnik, a ja bez obciążnika. Dobra. Ale naprawdę, fajny kawałek buraków był na testy. Możecie napisać, co sądzicie o tym. Chyba że na tych dwóch polach buraki, jak się uda po, po, połączyć. Ale ja bym tutaj walnął soję też fajne, fajnie by wyglądała, nie? Albo taką dużą, nie wiem. Zastanowię się. Naprawdę, sobie zastanowię się. W sumie też z kampanii dłużej bym dużo zarobił. No ale kombaj wynająłem. A tutaj bym własny kombaj, jakbym poszedł soję. Nie, dobra, muszę pomyśleć. Też bym sąsiada poprosił, to by powoził mi. Pomógł wozić z młodym. No chyba, że pracownik jeszcze się trafi, to bym sąsiada nie prosił, tylko pożyczył ciągnik. Wtedy od sąsiada. Znaczy nie ciągnik, tylko przyczepę. Bo ciągnik to mamy. No, właśnie, co on nie, nie, nie gwizda mi tu. Dobrze. Nie no, poza odcinkiem pomyślę. Jak będzie się renderował ten odcinek, pójdę do domu, będzie się wrzucał na YouTube'a, przyjadę tutaj z Ursusem i popatrzę sobie. Chyba zadzwonię do tego sąsiada. Od tego, od tych dwóch pól i ile będzie chciał za razem i... Bo tak, te łąki nie uprawia, tamtego pola uprawia, no ale... No tamte pola akurat uprawia, ale łąki nie hu hu. Więc no. Tutaj mamy też fajny kanapałek, nie?
Tutaj, żeby nie uszkodzić. Dobra, delikatnie płot. No i zjeżdżamy na bazę. Trochę nam zostało jeszcze. I pół. Ogień, rura. Wjeżdżamy tutaj na te małe pole z pługiem, z John Deere'em. Poramy sobie chwilę, chwileczkę i będziemy kończyć. Łe. Właśnie pramy. Tu ten las trzeba. Dobra. Zgaszona. Ładowarka poza odcinkiem, bo będę wywoził jeszcze. Johnny. Odpala się. Też dużo pytań było od tego John Deere'a. Ja widzowie wam powiem szczerze, nie wiem skąd go pobrałem. Tak dawno to było. Muszę powiedzieć, że w tamte święta go kupowałem. Więc no. Dobra, możemy rozłożyć. Jak tu przeorać to? Orajmy tu. O. Obkręćmy. Tu będziemy tak orać. Bez nawigacji, bo to małe pole, nie ma co tu ustawiać. B. O. Więc trochę se poramy. Oreczka orunia, widzowie. I opuszczamy. Nie ma mocnych, to trzeba robić. Nie ma co. Nie ma co widzowie narzekać, to trzeba robić. Katar chyba mam. Będę miał. Więc no. I opuszczamy i lecimy. Ale to idzie.
I chyba zdążę zaorać do końca odcinka. Też wy widzicie to w, w czwartek, ja to w środę nagrywam godzina dziewiętnasta. Więc no. Nie chciałem już do chłopaków pisać. Więc dam sobie radę, mam taki spokojny odcinek. Następny już będę potrzebował kogoś od chłopaków, więc no. I fajnie ten Johnny brzmi, chodzi w ogóle. Wyglądowo, wyglądowo naprawdę topka, nie? A, też logo zrobiłem w końcu M P W. No, znaczy było zrobione, ale nie używałem. Zapomniałem o nim. Wczoraj je dokończyłem, bo miałem tam tylko napis do poprawy i tak fajnie będzie logo tej serii. Więc no. Jakby chciał za te pola dwa siedemdziesiąt, to byśmy brali. O, czemu się on nie podniósł? O, czekajcie. Tu mi się zaplątało. Trochę ze środka pooramy. Ej, naprawdę, jakbyśmy ten jej pracownika, to w tym odcinku byśmy skończyli te dwa pola. Ja już bym jak rozrzucałem, to by tu ten już orał. Pewnie bym miał koniec i byśmy jechali na tamte.
Chwastów wyszło po tej, tej, po tej kukurydzy, wam powiem. Ołe, drogę chyba trochę zahaczyłem. Dobra, widzowie, jeszcze jeden raz w tamtym z powrotem. Będziemy kończyć. Też muszę to zmontować i wrzucić na YouTube'a. A z moim internetem tutaj to masakra. Dobra, obracamy. Nawracamy. Gałęzie. I lecimy. Więc co widzę. To było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Elo.